Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o funkcjach matematycznych dostępnych w pakiecie Office'owym. Porozmawiamy sobie także o podzapytaniach. Przejdźmy zatem, drodzy Państwo, do rzeczy. Jak zwykle na początku tego materiału pragnę Państwa zachęcić do korzystania z mojej strony Epistemi, tutaj szczególnie z podstrony informatyka, ale także z podstrony matematyka, na której znajdują się kursy zarówno z całek, jak i podkursu maturalnego z informatyki, algorytmika. Zapraszam także Państwa do korzystania ze strony repozytorium, w razie jeżeli mielibyście Państwo jakiekolwiek problemy ze zrozumieniem algorytmów poruszanych w poprzednim podkursie z algorytmów. Przejdźmy zatem, drodzy Państwo, do naszych kwerend. Pierwsza kwerenda wydaje mi się dosyć prosta. Mamy tutaj uwzględnione wszystkie najważniejsze tak naprawdę funkcje matematyczne, które chciałbym z Państwem omówić. A zatem operujemy tutaj, jak widać, na relacji średnia i w pierwszej kolejności wybieramy sobie nasze pierwsze pole. To pole nazywamy jako kwadrat średniej i najpierw stosujemy funkcję round. Do czego służy nasza funkcja round? Funkcja round, drodzy Państwo, służy do, tak jak sama nazwa wskazuje w tłumaczeniu z języka angielskiego na język polski, zaokrągli. Zaokrągli daną liczbę, w tym wypadku naszą średnią do kwadratu, ponieważ w pakiecie Office'owym nie ma, tak jak przykładowo w pakiecie LibreOffice'owym, funkcji power. Jest to w moim odczuciu trochę lepsze rozwiązanie, natomiast tak naprawdę różne pakiety rozwiązują to w różny sposób, także nie należy się do tego czepiać. A zatem podnosimy naszą średnią do kwadratu, no i zaokrąglamy tą naszą średnią do kwadratu do 3 miejsc po przecinku. Następnie nazywamy to nowo powstałe pole, tą nową powstałą kolumnę jako kwadrat średniej. W następnej kolejności bierzemy sobie kolejną naszą kolumnę, kolejne nasze pole i nazywamy to pole jako pierwiastek średniej. Na początku bierzemy, tak jak zwykle, zaokrąglamy sobie nasz pierwiastek SQR, czyli, drodzy Państwo, pamiętajmy, że w pakiecie Office'owym nie SQRT, tak jak w większości, tylko SQR. Trzyliterowe. Czyli mamy w takim razie SQR, czyli nasz pierwiastek kwadratowy ze średniej. Dodatkowych parametrów nie musimy podawać, bo tak naprawdę ten pierwiastek kwadratowy nam od razu określa tak naprawdę, z czym będziemy się musieli zmierzyć, co będziemy musieli wyliczyć. No i ten nasz pierwiastek kwadratowy zaokrąglamy także do 3 miejsc po przecinku, tak jak zaokrąglaliśmy kwadrat naszej średniej do 3 miejsc po przecinku. W następnej kolejności bierzemy kolejną kolumnę No i nazywamy ją jako modulo kwadrat pierwiastek. Jest to zdecydowanie najbardziej rozbudowana, no i na tą się pochylimy troszkę mocniej. Na samym początku zaokrąglamy, drodzy Państwo, tak jak poprzednio, do trzech miejsc po przecinku. Istotniejszym jest natomiast, co będziemy w tym wypadku zaokrąglać, bo zaokrąglamy tutaj część całkowitą, funkcję ABS, Absolute Value, czyli wartość całkowita, wartość bezwzględna, z SQR, czyli pierwiastek z naszej średniej, minus średnia do kwadratu. Ponieważ ta nasza liczba może być wartością ujemną, to tą naszą liczbę bierzemy sobie wartości bezwzględnej, czyli bierzemy jej tylko część dodatnią, czyli to, prawda, musi być liczba dodatnia. W następnej kolejności robimy na tej liczbie modulo z średnia. Operacja modulo jest to, drodzy Państwo, operacja obliczenia reszty z dzielenia. W tym wypadku obliczenie reszty z dzielenia tej naszej liczby, która nam tutaj wyjdzie, czyli absolute value od SQR od średnia minus średnia do kwadratu. No i bierzemy resztę dzielenia tej liczby przez tą liczbę, czyli przez naszą średnią. Czyli w takim razie reszta z dzielenia tej naszej liczby przez naszą średnią. No i to całe, drodzy Państwo, zaokrąglamy do trzech miejsc po przecinku. No i nazywamy to jako modulo kwadrat pierwiastek. Tak będzie się nazywała nasza nowa kolumna, nasze nowe pole w relacji, którą otrzymamy. No i warto tutaj jeszcze wspomnieć o jednym, że nasza funkcja ABS jest także bardzo tak naprawdę przydatna do dat. Jakbyśmy, drodzy Państwo, zauważyli, jeżeli się pomylimy, czyli przykładowo odejmiemy sobie od daty początkowej datę końcową, to wówczas nawet jeżeli ta data początkowa jest mniejsza od daty końcowej i by się zwróciło na przykład minus 30 dni, to wówczas tą naszą różnicę w tych dniach możemy na tej liczbie ujemnych dni wykonać operację absolute value, czyli operację wykonania wartości bezwzględnej, czyli bierzemy tak naprawdę tylko część całkowitą, czyli w tym wypadku zabralibyśmy absolute value z minus 30, czyli 30. No i czyli bierzemy tak naprawdę tylko tą odległość pomiędzy datą początkową a datą końcową, w której przypadku ta odległość tych dni między datą początkową a datą końcową jest mniejsza niż 30 dni. Jak się okaże, będzie to tylko jeden rekord tak naprawdę. No i sprawdźmy sobie w takim razie, czy otrzymamy wynik. No i w istocie, drodzy Państwo, otrzymaliśmy wynik kwadrat średniej, w tym wypadku tutaj zaokrąglony do dwóch miejsc po przecinku. Pierwiastek tutaj także, pierwiastek średniej 2 do 302, zaokrąglony do 3 miejsc po przecinku. No i modulo kwadrat pierwiastek w tym wypadku wyszło 1. W takim razie, drodzy Państwo, przejdźmy do naszej kolejnej kwerendy. Będzie to tym razem kwerenda realizująca tak naprawdę proste podzapytania. Czyli możemy powiedzieć, że funkcje matematyczne mamy już za sobą. Podzapytania, drodzy Państwo, jest to bardzo ciekawy tak naprawdę aspekt kwerend w języku SQL-owym, bo tak naprawdę to pozwala ominąć joina. Jeżeli ktoś nie lubi joina, czyli słowa kluczowego join, mam tutaj na myśli, to zarówno inner, right, left join, to może właśnie skorzystać z podzapytania, jeżeli tak naprawdę jedynie zrozumie jego strukturę. Struktura nie jest jakaś specjalnie skomplikowana. No i można tak naprawdę w też bardzo łatwy sposób stosować te nasze podzapytania. Sprawdźmy, w jaki sposób. Wybieramy sobie na samym początku pole imię oraz nazwisko z relacji uczniowie, gdzie ID ucznia jest równe. No i tutaj się zaczyna nasze podzapytanie. Wybieramy sobie, drodzy Państwo, pierwszy rekord, który nam się wyświetli. W tym wypadku tak naprawdę pierwszą komórkę, bo wybieramy tylko nasze pole ID, czyli wyświetli się jedynie pierwsza nasza komórka z relacji średnia. No i co nam się wyświetli? Posortowana według średniej malejąco, czyli tak naprawdę wyświetli się nasze ID, gdzie nasza średnia będzie maksymalna. Czyli my tak naprawdę wybieramy teraz ID ucznia z maksymalną średnią, czyli z największą średnią. Czyli, prawda, wyświetli się nam ta jedna komórka i bardzo ważne, żeby to była jedna komórka, ponieważ jak, drodzy Państwo, widzicie, mamy tutaj ID ucznia. My to ID ucznia musimy przypasować do jednej centralnie komórki. Czyli ponieważ przypasowujemy do jednej centralnie komórki, to wybieramy tylko jedno pole. Ma to, drodzy Państwo, duży sens logiczny, jakbyście na to popatrzyli. No i także stosujemy znak równa się, czyli tak naprawdę przyrównujemy jedną wartość do drugiej wartości. Czyli to także wskazuje na to, że przyrównujemy dwie wartości tak naprawdę do siebie, nic więcej. Sprawdźmy zatem działanie tej naszej kwerendy. Jest to tutaj kwerenda druga, odpalamy, czyli będzie to Krzysztof Mazur. Możemy także to sprawdzić. Średnia, najwyższa średnia 5,4, ID 1, uczniowie, ID ucznia 1, czyli Krzysztof Mazur.